Hej, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Dziś będzie odcineczek ciekawy. Dostałem taką reklamóweczkę, siatkę, foliówkę, jak zwał, tak zwał. Czego? Nie wiem, bo nie patrzałem. Coś tam wspominała znajoma, że miała coś do wyrzucenia, ale nie wiem jeszcze co. Że na pewno się ucieszę. Troszeczkę waży, zobaczy, ważymy ile to waży ogólnie. Cała to waży trzy siedemset dwadzieścia dwa. Zobaczymy, co tam w środku jest. Oho, co tu jest? Mm-hmm. Masakra chyba. Po kolei. Po kolei to po kolei. Jakaś myszka komputerowa. Jest ten. Działa. O, ładowareczki. Jest coś. Jest coś. Sprawdzę, czy działa na swoim laptopie. O, jest jakaś ładowarka od Xiaomi. Sprawdzimy, czy działa. Tu jest kolejna ładowareczka. Pięknie, posprawdzamy, czy działają, czy też nie. To na razie będziemy kłaść sobie do reklamówki. Ojeju, bogata, to bogata chyba. Bogaty. Kolejna ładowareczka. No wiadomo, że to nic nie jest. Kabelek zasilający. Przewód. Przyda się. Dobra. Piękne rzeczy. Taki, nie wiem co to, Alcatel. Wow, seniorowski. Seniorowski telefon. Sprawdzimy, czy działa. Mam tutaj podpiętą swoją ładowarkę. Może nie działać.
Bateria w środku jest. Poczekamy chwilę. Zobaczymy, czy działa. Tak musimy pobrać po kolei. Jakieś słuchaweczki widzę. Różnorakie. Huawei'a i jakieś Panasonica, to przejrzymy. Tu jakiś zaś ten wiatraczek od czegoś. Pójdę do tego. Jakiś Sony. Sony. Widzę, że też już to już takie sorki. Czy czy ten telefon ładuje w ogóle? Pokazuje coś. Dobra. Daj, posprawdzamy na spokojnie. Jest taki Sony jakiś. Mhm. Gdzie tu się go ładuje? Tu. Muszę ten, bo... Poczekamy, może coś się zapali. Tu kolejny jakiś e... <laughs> Samsung z klapką, z ładowarką. Ciekawe. Tu jakiś, o, L G. L G. L G. Zobaczymy. Nie ma baterii. Nie ma nic, ale to nic. Może znajdziemy. Jest taki L G. Ciekawy. Nokia. Uuu. No jaka ładowareczka. Ta stara jeszcze jak, oho. Te stare jeszcze jak są do aparatów, dobra. Pilot. A, będą baterie. Aha, to się rozbierze. Jakiś a, alka, urwany od Alcatela. Sama ta została wyświetlacz. Miałem kiedyś taką Nokię. <laughs> Taką Nokię kiedyś też miałem, dobra. Kolejny telefon.
Coś od, od laptopa, albo nie, od drukarki. Chyba. No, będzie troszeczkę, zobaczymy co później będzie z tym. W tym. Będzie pewnie troszeczkę miedzi. Może jakiś zasilacze. Zasilacz ciekawy. Dużo widzę ciekawych ładowarek. Od Nokii. Dużo kabli U S B. Przejrzymy. Co to dziwnego z taką szczotką? Jakaś szczoteczka do czyszczenia na takim długim tym przyda się. Jeszcze kabelki spadują. O! Takie coś. A to już jest też. Tu jakiś ciekawy kabel, ale jest chyba urwany. A to nic. O, to już chyba ta część od tego telefonu. Aha. O. Będzie miedziuszka. Kolejne ładowarki. Ładowarków to od groma. Wszystko będzie przerobione. Które będą w miarę dobre, to zostawię. Baterie. O, do szkoły dla córki. Aha, bo zbierają. Kolejny zasilacz jakiś. Czekajcie, włożę sobie te wszystkie zasilacze tu, żeby było w jednym, już posegregowane trochę, żeby się nie okazało. O, o, zaś te ładowarki też wszystkie tutaj w środku leżą. Ho, ho, ho. Olympus, aparat jakiś. Ma baterię? O nie, teraz na baterię jest takie te. Ciekawa znajdka. Mhm. Agi Olympus jakiś. Zobaczymy, sprawdzimy. Kabelek internetowy widzę. Kolejny. Tu jakieś płaskie, o, U S B typu C. Ale ładnie się prezentuje ten kabelek. Sprawdzimy. Kolejna paczka słuchaweczek różnych. Od groma. <laughs> Co my tu mamy? Samsung, kolejny telefon. Mhm. Kolejna ładowarka. Kabel to naprawdę od takiego telefonu. Dwie L G K. To pójdzie do ładowarek w jedno miejsce.
Tu destrukt myszki. Odzyskamy tą płytkę. Kolejny jakiś kabel, albo ten co był? Nie, kolejny. Już kolejny kabel, dobra. Przed U S B. To jakaś przejściówka, nie wiem, z typu C na słuchawki pewnie. Mhm. Do ładowania baterii. Zobaczymy, sprawdzimy. Ten głośniczek. Odwrócacz. O, ten. Do starego telewizora to zostawię, bo to się przydaje nieraz. Kolejny, to jest od mm, drukarki. O, bateryjka, do bateryjek zaraz. Co tu jeszcze mamy? Ładowarka jakaś do Telekotela. Ale zjechana nawigacja z Orange. Albo coś takiego typu, chyba nawigacja na pewno. Bateryjka. Do trzymania chyba. Do chyba do trzymania tej, tej właśnie nawigacji. Mhm. Ale to się może przydać. U S B, kolejne jakieś nacince. Wtyczka samochodowa do ładowania pewnie nawigacji. Przedłuża kabelki jakieś, jakiś kabelek z przejściówką taką. O, ciekawy. Przyda się, to na pewno zostawimy. Jest coś od L G-ka. Od L G-ka to chyba było od tego, tego L G-ka. Tak, chyba od tego L G-ka. Na to wychodzi. Jakie jest ładowanie? Takie. Sprawdzimy tego. Może za krótko, może za długo, albo Poczekamy chwilę, może się coś tam ukaże. Takie do komputera, do tego. Ciekawe. Jakieś słuchaweczki. Takie jakieś jabra. I takie te, te tam odpadają one. Tu już nic nie ma. Teraz sobie posegregujemy co jeszcze tutaj. Wszystko na przedłużacze. Przedłużacze, kabelki się przydadzą. Bateryjki takie widzę właśnie nie, nie poniszczone jakieś takie, kurcze. Sprawdzimy. Muszą być pewnie specjalne akumulatorki pewnie. Albo... O, nie wiem, czy będzie widać. Miałem światełka migają. Miga światełko. Widzicie? Czyli może być aparat dobry. Tylko by trzeba było dobre baterie. Baterię poszukać. Muszę w domu to wziąć do domku. I sprawdzi, sprawdzimy sobie. O, coś się tu pokazało na telefonie. O, nie wiem, czy widać. Nie wiem, czy będzie widać. Ale widać coś tu. Zobaczymy. Czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeden się robi, osiem, osiem, tu coś pokazuje, osiem telefonów. Ciekawe, o, super, cieszę się. Posprawdzamy te telefony.
Tak. Tu ma jeszcze te stare wejście. Podładowało, podładuję, zobaczymy. No. Ciekawa. Ciekawa, bardzo ciekawa. Już się cieszę, już się cieszę, bo jest na pewno trochę telefonów. To, co powinno być. K B O, włączył się telefon. Patrzcie. Włączył się. Ładuje się. Elegancko. Wyświetla trochę ten, ale myślę, że sprawdzę go. Pokazuję tu światełko jakieś. Ładujące chyba. Się ładnie nawet ładuje, zobaczymy. Czyli, aha, bo to jest starszy model, czyli ta by musiała mieć ładowarkę. Tu, hu, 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 hu. Tą grubszą, co była aparatów, od aparatu. Chyba może być ta, nie. Dobra. Tu gdzieś wrzuciłem. Dobra, mniejsza z tym. Posprawdzamy sobie. No. Jak wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, obserwację, subskrypcję, bo chciałem do końca roku dobić tysiąc obserwujących jeszcze. I co myślicie o tej e, torbie, reklamóweczce, siateczce, tele, e, tej elektroniki, kabelków i tego wszystkiego? Dajcie w komentarzu, co myślicie o tym. Ja myślę, że jest naprawdę super, bo są same telefony, więc ja jeszcze wszystko na spokojnie w domu posprawdzam, jak działają ten. Wtedy zobaczę, co da się od-, wyczyścić, odzyskać i może jeszcze pójdzie za parę groszy. <laughs> Wiadomo, na internet. Bo wiadomo, że jak coś dobrze w miarę działa, no to wiadomo, że je rowerowy na rowerze przytula jakieś grosiczki za to, tak? Mhm. Trzymajcie się do następnego. Może ten pakiet telefonów nawet wystawię jako uszkodzony. Nie sprzedam do żadnej innej, tylko sprzedam na internecie. Wolę przytulić więcej złotówek niż... Wiecie, o co chodzi. Trzymajcie się. Do następnego.